Jak się gra właściwie w Bollywood? No bo to jest zupełnie inny sposób kręcenia filmów niż Hollywood czy nawet w Polsce.
Przede wszystkim jest inna mentalność, do której trzeba się dostosować. Nadal jest tak, że mężczyźni wiodą prym. Jest coś takiego, że w sferze publicznej seks i jakoś taka wulgarność jest tematem tabu, a w filmach bardzo dużo się tego używa, co zawsze mnie szokuje. Często filmy kręci się nawet do 120 dni zdjęciowych. Ja mam to szczęście, że zamykam się w około miesiącu tych 50-60 dniach, jak na razie. No i na pewno różni się tym, że jest jednak ten śpiew i taniec, mimo że większość moich filmów jest festiwalowa, także jest bliższa Hollywood i to nie jest tak, że tylko tam śpiewamy, tańczymy i na tym polega nasze granie, tylko faktycznie kręci się prawdziwe kino.
No właśnie, bo kinematografia bollywoodzka teraz bardzo mocno skręca w stronę kina zaangażowanego, bardziej w kino takiego parallel cinema. Ty też już grasz w tego rodzaju filmach, tak?
Tak, w większości. Ostatni film Flame, za który dostałam nagrodę, no to pokazywał historię, znaczy nie tyle historię, co takie wierzenia w Indiach, w dystrykcie Gujarat, w wiedźmy. Co już mówi się, że to już są zabobony, że tego już nie ma, to dalej istnieje. I fajnie, że kino bollywoodzkie się na to otwiera i że się o tym mówi, bo mimo wszystko tam jest dalej cenzura i jest cenzor, który gdzieś te filmy akceptuje. Także fajnie, że oni coraz więcej mają swobody w mówieniu o sobie, o swoich przywarach, a nie tylko pokazują Indię z tej dobrej strony. Natomiast w tym nowym filmie gram dziewczynę, która przyjeżdża do Indii marząc o karierze, więc jest to mi trochę bliskie. Zostaje gdzieś uprowadzona, zgwałcona, a później musi przed sądem udowodnić, że ona nie jest prostytutką, tylko została zgwałcona. Także pokazuje tu ten fakt, że nadal kobiety, które są ofiarami przemocy seksualnej, są traktowane nie jako ofiary i one muszą udowodnić, że to nie jest ich wina, że one tego nie chciały i to jest ciężkie. Ten film jest oparty na faktach, także mi jest trudno grać, a nie mogę sobie wyobrazić, jak to wygląda w prawdziwym życiu.